W bogatej ofercie wakacyjnej przygotowanej dla dzieci z terenu gminy Kozienice znalazły się również dwutygodniowe półkolonie organizowane w szkołach. Od 1 do 12 lipca o zabawę i czynny wypoczynek zadbały kozienickie podstawówki nr 3 i 4. Publiczna Szkoła Podstawowa nr 4 w tym roku debiutowała jako organizator takich zajęć.
Według mnie, ale wedle tych roześmianych buziek, wydaje mi się, że mieliśmy bardzo dobry program, zaangażowanych wychowawców i wypełniliśmy ten wolny czas wakacyjny, myślę, atrakcyjnymi zajęciami.
A zajęcia te to mnóstwo konkursów plastycznych, wyjścia na pływalnię i do kina KDK, wycieczka do magicznych ogrodów, gry i zabawy, warsztaty kulinarne. Były też konkursy na strój pirata i pirackie ozdoby.
A dlaczego pirata? A dlatego, że tematem przewodnim naszej półkolonii to są piraci na bezludnej wyspie. Ta bezludna wyspa nie do końca była bezludna. Było 75 półkolonistów, ale w tym samym czasie mieliśmy też dyżurne przedszkole, też 75 dzieciaków, które w tym samym budynku razem z naszymi półkolonistami było pod naszą opieką.
Nad bezpieczeństwem dzieci czuwała też opieka medyczna.
Zawsze staram się, żeby to bezpieczeństwo było priorytetowe, zarówno podczas pobytu szkolnego czy przedszkolnego, ale także na zajęciach półkolonijnych i w mojej ocenie ta fachowa opieka medyczna powinna być na miejscu. Prewencyjnie mieliśmy zatrudnioną fachową pomoc medyczną.
Fachowa opieka medyczna czuwała przez cały czas również nad bezpieczeństwem 135 dzieci podczas wakacyjnej podróży Trójki, czyli podczas półkolonii w Publicznej Szkole Podstawowej nr 3 w Kozienicach. A czas wypełniały im m.in. zajęcia integracyjne w grupach, konkursy plastyczne, gry i zabawy zręcznościowe, wyjścia do kina KDK oraz na basen, a także wycieczki do Królewskich Źródeł i Kazimierza Dolnego. Były też warsztaty robienia mydła.
Warsztaty w mydle dzieci tworzyły różnego rodzaju figury. Było to coś nowego, jeżeli chodzi o program.
Warsztaty mydlarskie to doskonała zabawa kolorami, olejkami zapachowymi i pachnącymi przyprawami. Dzieci musiały podjąć decyzję również dotyczącą kształtu, a form nie brakowało. Patrząc na zaangażowanie uczestników i ciekawość podczas pracy, można stwierdzić, że była to dla nich prawdziwa frajda.
Co roku staramy się zorganizować coś nowego, aby urozmaicić, ponieważ no, dzieci najczęściej te same uczestniczą w tych naszych półkoloniach.
Zorganizowany został także turniej sportowy pod hasłem Zdrowo i wesoło, gdzie dzieci mogły zmierzyć się w 6 konkurencjach: biegu na 30 metrów, przekładaniu szarf na czas, celnym rzucie woreczkiem, w skoku z miejsca w dal, skokach na piłce i przenoszeniu piłeczek ping-pongowych. W ostatniej z konkurencji swoich sił spróbowała także mazowiecka kurator oświaty Aurelia Michałowska, która odwiedziła uczestników półkolonii. Uczestnicy półkolonii w Publicznej Szkole Podstawowej nr 3 oraz Publicznej Szkole Podstawowej nr 4 z pewnością nie zapomną wspólnie spędzonego czasu i zaproponowanych im zajęć tematycznych, a od 15 lipca z wakacyjną ofertą pełną ciekawych zajęć ruszają półkolonie w Kozienickiej jedynce i dwójce.